Siemanko ludziska, patrzcie. Nie mogłem tam kręcić, bo było dosyć nieprzyjemna okolica. Zobaczcie, znalazłem takie pudełko. Wydaje się, że to jest stare. Nie wiem, jaki to jest rok. Kurczę, nie wiem, co to może być. Nie mogę tego otworzyć, nie wiem, jak to się otwiera. Co oni tu wyrzucili? Zobaczcie, jeszcze tu jest jakiś trochę innych skarbów, żem nawalił. Dwa kartony mam tu pełne. Papierzyska, papierzyska już były jak gdyby w dodatku. Musiałem wziąć niestety, bo wiecie, o co chodzi. Jak jest jakiś śliski temat, to słuchajcie, to towar trzeba zabierać i znikać, a później się sprawdza na pieczarze, o co chodzi. Rozumiecie, o co chodzi, nie? Więc obejrzymy na pieczarze. Ja na razie lecę jeszcze w teren, skitram to gdzieś w krzaki chyba, co? Albo na cmentarzu, słuchajcie. Na cmentarzu wezmę i schowam. Tam bezpiecznie. Słuchajcie, lecimy dalej z tematem. Ktoś był przede mną, zobaczcie. Była szlifierka, no nie, to była moja rzecz. Ludzie, nie macie, nie macie skrupułów, normalnie biedną osobę, słuchajcie, okradli. Tam coś jest. Cholera, zasilacz. Patrzcie, jakaś Kenwooda to jest. Nie. Co to jest? Jakaś radiostacja, bierzemy. Zobaczymy. Zobaczymy na pieczarze. Później co, co to jest za sprzęt, ale cholera. Muszę wziąć ten zasilacz. Słuchajcie, ludzie, przecież ja tu chyba zaraz urodzę. Normalnie urodzę. Trzeba to jakoś... Tam jeszcze jest jakiś karton, słuchajcie. Cholera, bo jak mi to tu na dół spadnie, to będzie dupa blada. Jest. Uratowane. Kurczę, policję gdzieś słyszałem. Słuchajcie, policję słyszałem. Może być przypał. No to co to jest tam? Puste. Słuchajcie, puste, ale tu jakiś jest jeszcze. Nie wiem, co to jest, do czego to jest? Odkurzacz jakiś poleciał. U, tu w tym kartonie chyba. Może być, patrzcie, jakieś sprzęty są, ludzie. Patrzcie, co się dzieje. Zawijamy. Zawijamy sprzęt, zobaczcie. Co to jest? Choroba, co to może być? Jakaś, jakiś halogen? Tu patrzcie, halogeny są. Zabieramy, zasilacze są, zobaczcie, co się dzieje. Uhuhu. Coś mi się wydaje, że dzisiaj jesteśmy konkretnie zarobieni. Co myślicie, jakieś robactwo to jest? Czaimy dalej, bo to może, to może nie być koniec.
Co tam jest? Głośniki są? Patrzcie. Nie, to doniczki. Myślałem, że to... Myślałem, że to do głośniki są. Słuchajcie, weźcie, patrzcie tam dalej. Tam jeszcze jest chyba jakaś elektronika, co? Ludzie święci. Kurczę. Słuchajcie, policja idzie, zawijam. Później się odezwę. Jak się nie odezwę, to znaczy, że był przypał totalny. Dobra, trzymajcie się. Słuchajcie, nie uwierzycie, przejechali. Przejechali, żebym się tutaj w tym czarnym kontenerze schowałem. Teraz wyskoczyłem i jest, jest już świeżyna. Patrzcie, ile metalowych tych jest. Jakby ktoś potrzebował takie kątowniki, ludziska, to nie są, to nie są tanie rzeczy. Wezmę tutaj jeszcze dyskretnie, ale wiadomo, dyskretnie. Luknę, pusto tu jest, słuchajcie. Tu jakieś tegesy, też pusto, żarcie było, tylko żarcie. Zaraz jeszcze obczajmy. Co tu jest? Ja już jestem spakowany, słuchajcie. Spakowany do domu. <laughs> Prawie jak z zakupu. Dobra, otwieramy ten, otwieramy pieczarę. Ja tu już powiem, ja tu już u nich jak u siebie praktycznie. Się rozwarsza, roz, rozwarszawiłem. Tak, co tam mamy jeszcze? Czajcie tam, kurczę, bo ja cały w stresie jestem. Co to za homonto jest jakieś? Nie mam pojęcia. Kurde, nie wiem, o co to chodzi. Tu jakieś metale. O, taka siatka mi była potrzebna. Cholera, ale przydałaby mi się. Słuchajcie, tu jeszcze coś obczaimy. Patrzcie, tu jakieś są te symbole. To, to jest diesel. Kurwa, te. To jest podwane. Obtegowane. Nie. To może być droga rzecz. Patrzcie, tu jest sfinks jakiś. To naprawdę może być kolekcjonerska pozycja. Na te blachy muszę trochę uważać, żeby łapy, powiem wam, nie pociąć. Kurczę, nie wiem. Obczajmy jeszcze tutaj tak nieagresywnie. Tu jakieś dziadostwo. Dziadostwo. Wezmę to tak sobie zamaskuję. Zamaskuję jak coś. To jutro tutaj przyjdę. Patrzcie, tam są jeszcze jakieś cholera, jakieś kable, tam coś jest. Ja pierdzie... O rany, matko jedyny. Słuchajcie, tam jest jakiś te, jakiś towar. Coś żem dopadł, patrzcie.
Że taki aparat dopadł. Ale nie ma ten, nie ma kompletu. To nie, nie. Słuchajcie, a nie, jest. Jest ze słuchawką. Słuchajcie, ja biorę, bo to mogą nie być tanie rzeczy. Później się okaże, że to cholera jest jakiś konkretny sprzęt retro. Wiecie, o co chodzi? No nie, no bierzemy. Wiadomo. Dobra, ja już tutaj zamykam ten mój sklepik darmowy, bo tu może się ktoś zaraz zainteresować. Wiecie, o co chodzi? Darmowe sklepiki to one najlepiej jak są czynne chwilóweczka, tylko bo później już ludziska zainteresowane są, słuchajcie, nie swoim, ale mordę jednak ścibią. Wiecie, o co chodzi? Co ja was zresztą będę uczył. No, na pewno jesteście spragnieni wrażeń, tak jak i ja. Sprawdzamy, co tam się udało upolować. Telefon, słuchajcie, telefon kierownika sztuk jedna. Jeszcze ciepły. Coś mi się wydaje, że chyba były jakieś zwolnienia nim przeprowadzane, nie wiem. Tu się jakiś kabel zaplątał. Matko jedyna, całe życie pod górkę, całe życie ludziska pod górkę. Tu jest uwalony coś delikatnie, ale to... Słuchajcie, trochę Ludwika, ścierka i będzie jak nowy. Nie wiem, ile taka pozycja może kosztować. Może ktoś by powiedział, że to już jest stary, stary telefon. No ale ludzie, to jest telefon kierownika, więc wiecie, cena od razu podskakuje do góry. Dobra, telefonik odkładamy. Tutaj zobaczcie, wziąłem jeszcze takie, nie wiem, czy widzieliście na filmie, są trochę obdziabane. To są takie z muzeum, patrzcie. Specjalne do muzeum, do galerii. Lampy takie, no słuchajcie, ludziska, to już nie są tanie rzeczy. Rozumiecie, o jakich my tu mówimy kwotach. To jest taki halogen, niby starego typu, niby, ale powiem wam, to może być pieniądz. Myślałem, że tutaj jest jakaś gwarancja, ale chyba nie podbita, chyba nie podbita. Powiem wam, ta pozycja może się dobrze sprzedać, bo to jako, słuchajcie, jako muzeum galerii puścimy, więc od razu czujemy pieniądz, słuchajcie, czujemy pieniądz. Tu jeszcze były dwa takie halogeniki. Ja kiedyś coś takiego widziałem podobne, powiem wam, na imprezach disco. Tak, na imprezach disco zdarzało mi się kiedyś za młodości. Bywałem, bywałem na salonach i na disco. Mamy sztuk dwie. Raczej podobne są. To też może być pozycja, słuchajcie, yy, dla, do tej galerii, ale zobaczcie, stowatowa. Uuu, to nie jest dla biedaków, słuchajcie, to włączacie, a rachunki Tak się kręcą, a później windykacja, komornik. Co ja będę wam mówił? Wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi. O, tu jest takie, nie wiem. Patrzcie, to ten jeden jest chyba... Tak, jeden jest niekompletny, bo tu powinno być coś w ten desen, tak. No, to do sufitu się, patrzcie, i ten. No, jeden mam niekompletny jakiś. Chyba muszę się tam wrócić i delikatnie jeszcze w temat zanurzyć. Tu wziąłem jakieś dwa te, powiem wam, zasilacze, ale od czego? Absolutnie nie mam zielonego pojęcia. To jest kostka chyba od tego urządzenia, tak, to będzie od tego. No to jedno jest kompletne, a drugie, no jak gdyby niekoniecznie. Dobra, przebrnęliśmy przez te pudełko, a tutaj teraz, słuchajcie, rodzynek tego odcinka, tak jak myślę. Ale próbowałem to otworzyć. Nie wiem, co to jest. Wygląda jakby aparat, jakby jakaś kamera, słuchajcie. Nie wiem, czy to kompletny i jak się to otwiera. Tutaj nie wiem, czy widzicie, jak się tak robi. To tam ptaszek wyskakuje. Uhu, uhu. Nie, to taka, ta, to była taka ten, nie, nie jaskółka, tylko jak to jest te, te z rana takie. Uhu, uhu. Dobra już. Nie idźmy w tym kierunku, nie idźmy w tym kierunku. I patrzcie, tutaj jak się to przekręci, to niby się coś zwalnia, ale no, no patrzcie, o co chodzi. Widzicie, tu trochę delikatnie można zaglądnąć, ale naprawdę nie mam pojęcia, jak to otworzyć. No wiecie, ja nie chcę też brać pod uwagę y, otwarcia siłowego, młotki, przecinaki, te sprawy. No raczej, raczej podchodzę do tematu tak jak w tym muzeum. Delikatnie, delikatnie. Dobra, odkładamy tą pozycję. Weźcie, napiszcie, co to może być. Ja wam jeszcze tak zbliżę, jakie tutaj są napisy na tym. Jest to na pewno coś, aparat albo kamera. No idźmy w tym kierunku, tak mi się wydaje. Dobra, odkładamy. Ale tutaj jakie są hity. Zobaczcie, to jakie ciężkie jest. Nowa, słuchajcie, nowa pozycja jeszcze z metką. Zaraz wam pokażę. No nie spodziewałem się, naprawdę. W tych śmietnikach, kontenerach to można takie rzeczy znaleźć. Patrzcie. Jeszcze jest, to jest, to może być nowa pozycja. Zobaczcie, mi to wygląda na jakąś pompę. Kiedyś wymieniałem taką, coś takiego. Patrzcie. Zobaczcie, przecież to jest, kurczę, nowa pozycja. Niezniszczone, nieobdziabane, pazurskami nieobdrapane. Mi się wydaje, że to, słuchajcie, to jest, kurczę, nowe. Co myślicie?
To może być też niezła, niezła kasa. Zobaczcie tutaj na etykietę. Jak ktoś jest zainteresowany, słuchajcie, piszcie. Piszcie do mnie, wiadomo. Ja rozpatruję wszystkie prośby. No, niekiedy trzeba zaczekać. No to, to, to jest chyba zrozumiałe, nie? Wiadomo, coś się tam musi uprawomocnić. Coś się tam przepcha, coś spod lady, wiecie o co chodzi. Co ja was będę uczył. Dobra, następna pozycja. To, to już w ogóle, patrzcie. Traveler tu napisane, nie do mnie, ja to, ja akurat się tak nie, nie ten, nie, nie figuruję w, w takich tych nazwach. O Jezus Maria, ale mam coś, problemy z komunikacją. Patrzcie, co to, ile bym nie myślał, to bym nie wymyślał, co to jest. Tu się takie obraca, można by powiedzieć karuzelka, karuzelka. Zobaczcie. I to jest też nowa pozycja, nic nie obdziabane, zobaczcie, nic. I tu jest drugie, ale to już jest używane. Widać, że używane. Widzicie, jedno może wymienili, a drugie wyrzucili. Psz, za diabła nie wiem, też patrzcie, kręci się to. To jest identyczne jak to, tylko że to jest używka, nie? No wiadomo, jakbym to przeszorował szmatą, słuchajcie, albo jakąś gąbeczką, teges, możliwe, żebym doszedł do takiego koloru, nie? I dwa by poszły jako nowe. Ale co to jest? To się tu w tą stronę, patrzcie, rusza. Coś się rusza, coś się jak gdyby zapina, można by powiedzieć. Ale co to jest? Nie mam pojęcia, naprawdę. To jest metalowe, to jest takie porządne, naprawdę to jest taka porządna. Tutaj nie myślałem, że coś się, wiecie, nadusza, pyka coś, ale nie. Nie wiem. Macie, macie pojęcie, słuchajcie, używaliście takich rzeczy, powiedzcie do czego, żebym miał jakby pogląd, nie? Słuchajcie, że pójdę na bazarek to pogonić, to żebym chociaż wiedział, nie? Nie sprzedam za pięć złotych, słuchajcie, a to będzie warte dychę i piątka w plecy, no ludzie, ale bym zrobił interes. Ach, nie jeden taki już zrobiłem w życiu. Dobra, teraz wyciągamy to. To to nie mam pojęcia, po co wziąłem i co to jest. Naprawdę, jeżeli są tu jacyś techniczni tacy ludzie na tym kanale, a wierzę, a wierzę, że są, to dajcie znać, co to może być. Patrzcie, wysypało się. Dobrze, że chociaż takie komplety robią. Psst. Tutaj jakieś... Nie mam pojęcia, normalnie naprawdę powiem wam. Niektóre rzeczy, to ile bym nie myślał, to nie wymyślę. Naprawdę nie wymyślę. Myślałem, że tu jakiś srebrny łańcuch, to jest splątane, to jest, patrzcie, tutaj jest jedynka, dwójka, czwórka. Coś się wkłada, ale co? Ludzie, ludzie. Wiecie co, na pewno się zastanawiacie, na, za, zastanawiacie się, po cholerę on to wziął. Słuchajcie, ja się też zastanawiam. Nie mam odpowiedzi na to pytanie.
Jakiś strong, słuchajcie, to może być strong system. My Systems tutaj, coś tutaj, może to jest jakieś alarmowe? Nie wiem. Zasilacz jest, słuchajcie, do tego. Sztuk jedna, sztuk jedna w komplecie. No i pełno tych kabli. Widać, że tak, nie wiem, czy tu jakaś samoróbka była robiona. Podejrzewam, że to się łączy z tym, ale tu jeszcze to? Może to jest jakaś sonda, słuchajcie. To może być jakaś sonda, patrzcie. Idąc w tym kierunku, to jest alarmowe i tu jest czujnik, jakby ktoś się do muzeum albo galerii wdarł, bo to, to jest wszystko, słuchajcie, z jednego kontenera, więc mi to śmierdzi naprawdę jakimś zaawansowanym systemem elektronicznym. Drogim, dodaję drogim, żeby była jasność, nie? Bo już wiadomo, na tym kanale badziewia nie ma, ludziska. Lecimy dalej. Ja tu wziąłem, rozścieliłem taki, wiecie, a miałem, co miałem, to dałem, taki obrusik foliowy, cerata kiedyś się mówiło, bo teraz muszę wywalić tę tą całą kiełbasę tutaj z tego worka. Zobaczymy, co tam jeszcze, jeszcze było. Uhuhu, ulala, poszło, słuchajcie, poszło. Jakieś dokumenty, słuchajcie, może jakiś, może jakiś spadek na okaziciela. Tutaj to będzie niezła, niezła jazda. Jest drugi taki, nie wiem co to jest, też zasilacz chyba jakiś. Czy to lampka? Psz. Pojęcia nie mam, tu jest jakaś taka końcówka. Kiedyś gdzieś taką końcówkę widziałem, ale żem zapomniał do czego. Nie wiem, to jest jakieś połączone. Będziemy, słuchajcie, to sprawdzać, co jest w temacie. To może być zawias na, no raczej na dziewięćdziesiąt procent taki zawias blokujący, tak mnie się wydaje, więc nie sądzę. Patrzcie, ktoś wziął zegarek, zostawił bransoletę, słuchajcie. Jak tak można? Jak tak można? Przecież ja o, spać nie będę teraz mógł. Ludzie są po prostu okropni, okropni. Tu jakieś akta, nie będziemy się, nie będziemy się przy kamerze zagłębiać tutaj w tematy na razie. Co tu mamy? Śrubki jakieś, śrubki, pierdóbki, jak to się mówi. Tu jakaś zaślepka, a dziadostwo, kłódka jest. Kłódka sztuk jeden, ale brak klucza. Może jeszcze tutaj się coś znajdzie. O, patrzcie, jakie klamki, dwie sztuki. Nowa chyba jest, nieużywana, coś mi się wydaje. Jeszcze tylko ten środkowy teges. Kurczę, i powiem wam, fajna, fajna taka klamka, nie? Porządna, taka porządna. Będę miał do szopy, słuchajcie, będę miał do szopy. O, tu jest teges jakiś. A, słuchajcie, patrzcie, jest klucz do czegoś. Klucz jakiś do tego. Trzeba iść tym torem, słuchajcie, trzeba iść tym torem. Tu następny jakiś.
To trzeba chyba wysypać. Ja myślałem, że tutaj jakieś wkręty mi się, wiecie, nadadzą coś. O, tak, to jest kompletna. Gdzie jest to? Patrzcie, jest kompletna. Widzicie, wkładacie, tak to się robi, proszę Państwa, tak to się robi. Pach i już jest klameczka i już nie trzeba wydać parę złotych. Można, można zaoszczędzić, wy się coś uczcie, słuchajcie, uczcie się, ja nie będę, nie będę żył wiecznie, jak to się mówi. O la la, tutaj chyba nic się nie wydarzy już więcej, no, chyba że jakiś pierścień, pierścień ze szmaragdem, możliwe, że z czym innym, co my tu mamy, to, to, uu, co to jest? Strasznie dziwne rzeczy, powiem wam. Straszne dziwne rzeczy. O, rozparcelowanie. Słuchajcie, to mogło być jakieś włamanie. Zobaczcie, to jest wkładka. Tam były klamki. Coś się, kurczę, na rzeczy działo. Coś się działo. Nie wiem, czy mamy iść tym tropem. No, parę śrubek, zobaczcie, coś tutaj się trafi elegancko. Zawsze to zaoszczędzone, nie? Przy jakimś tam... Ulala, wysypało się. Dobra, ja się chyba tu będę zbierał z tym bajzlem. Bo tu naprawdę tu już się nic więcej nie ukaże. Znowu zasilacz. No i co myślicie? Słuchajcie, co myślicie o tych moich skarbach dzisiejszych? Ja mam duże nadzieje na temat tego tematu, słuchajcie, no ale jak zwykle już nieraz miałem duże nadzieje, a skończyło się. Słuchajcie, wiecie o co chodzi. Co ja wam będę kończył? Co ja wam będę kończył? Dobra, zaraz pożegnanie robimy. No i co? Dzisiaj pogoda niespecjalna, ale fajnie, bo chociaż mój trawnik odżyje, bo już dramat był. Słuchajcie, z trawnikiem był totalny dramat, już normalnie zrobiło się takie stepisko, a teraz trochę odzip, odzipnie, o, odzipnie, oddychnie, o. Słuchajcie, ale sobie tak myślę, możliwe, że ten, możliwe, że tam doszło do jakiegoś, no, nie, nie bójmy się nazwać po imieniu, jakiegoś, słuchajcie, wtargnięcia siłowego i zajęli tu tamtą galerię i zwinęli jakieś, kurcze, dzieła sztuki, skarby i trochę po prostu, wiecie, tych systemów alarmowych wyrzucili do, śmiet- do tego do śmietnika, do tego kontenera, nie? A ja miałem pecha i tylko trafiłem, słuchajcie, na te parę kabli. Kurczę, tak się zastanawiam. Możliwe, że trzeba by tam wrócić i trochę głębiej tam zamieszać, słuchajcie, pazurem w tym kontenerze, coś by się tam trafiło, ale muszę wam się pochwalić, skończyłem moją półkę. No, salon miał być zdecydowanie minimalistyczny, no ale ludzie dali, słuchajcie, ludzie dali to, żebym załadował taką tą kanapę, zaraz wam pokażę. Pochwalę się, niech macie takiego, będziecie mieli takiego gula, słuchajcie, na sobotę i niedzielę. A w ogóle jaką żem aranżację zrobił przed domem. Proszę Państwa, sąsiedzi to już w ogóle obracają głowę, bo mają tak Wstyd, że u nich taki syf na ogrodzie, a u mnie. Proszę Państwa, kwiaty, no luksusowo, luksusowo, co ja wam będę mówił. Obczajajcie, zrobiłem sobie tą półeczkę pięknie, już skończona pod telewizorkiem, ale denerwuje mnie, za dużo tych tutaj nawaliłem tych kufli, tylko że one do sprzedania, mam nadzieję, że się szybciutko sprzedadzą. Tutaj walnęłem tą maszynę do szycia. No i tak wygląda. Ja mam w ogóle fobię na temat y, przewodów. Słuchajcie, jak wiszą kable, przewody, ja nie mogę spać, mnie to tak denerwuje, że normalnie bym to wszystko powyrywał. A tutaj nie ma żadnego kabelka. No tak mi zależało, żeby, żeby go nie było. Oczywiście wszystko jest podłączone, żeby tak nie było, nie? Tutaj żebym się otoczył, słuchajcie, moją Tiffany, ta jeszcze mi została. I ten aparat tak sobie postawiłem, no wiadomo, proszę Państwa, z moim statusem, jak ktoś przyjdzie, odwiedzi, no to niech trochę się odbije tutaj od tego luksusa. Tutaj dostałem też piękny obraz z Paryża, z Paryża, proszę Państwa, od dobrych ludzi, oczywiście od dobrych ludzi. Tu też tą kanapkę mam od dobrych ludzi, no trochę obdrapana, no ale wiecie, za darmo, no to też nie za bardzo wypada reklamować, chociaż nie wiem, jeszcze się zastanowię. Ale pokażę Wam, jak zrobiłem sobie na ogrodzie. No jestem dumny. Pierwszy raz w roku mam kwiaty. I powiem Wam, no nie jest to aż tyle roboty. A wyglądać będzie to przepięknie. Już zaczynają rozkwitać, a zobaczcie, co se tutaj zrobiłem, jak tutaj jest pięknie, ludzie. No użyłem takie pięć procent, słuchajcie, mojego takiego artyzmu, artyzmu, jak to się mówi, w ty, ci, co grzebią się w kwiatach. Kurczę, no zabrakło mi znowu słowa, słuchajcie. Florystycznego, florystycznego talentu użyłem odrobinę. Dobra, już wam więcej nie będę pokazywał, bo rozumiem, słuchajcie, że macie sobotę już spierdzieloną, że u mnie jest tak luksusowo, no ale słuchajcie, no, no radzi se człowiek jakoś w dzikim kraju, radzi sobie, nie? Dobra, koniec tych fanaberiów. Proszę Państwa, dajcie znaka, co myślicie o tych skarbach dzisiejszych. Mnie to zastanawia ten aparat, aparatokamera, nie wiem, co to jest dokładnie. Kurczę, i czy myślicie, że tam trzeba wrócić? Wrócić do tego kontenera i tam jeszcze zamieszać. Wezmę latarkę, słuchajcie, i muszę naprawdę tam się przyłożyć, coś mi się wydaje. A i ten system alarmowy, ciekawe od czego jest. No i oczywiście, ludziska, jak jesteście czymś zainteresowani z moich skarbów, oczywiście z chałupy też. Wszystko jest, słuchajcie, wiecie o co chodzi. Sekcja komentarzy jest wasza, e-mail jest w opisie. Pozdrawiam.